Dzień dobry, przywitam się z Wami w porze takiej przed obiadem. Tutaj, jak widzicie, schabowe z mozzarellą się robią. Brokuł już też. Ziemniaczki będą gotowane. A jak robiłam tego schabowego, najpierw, jak widzicie, podsmażam troszeczkę na patelni i to wszystko wtedy na papier do pieczenia. Kroję mozzarellę i do piekarnika, tak aż ser się nam roztopi. Także obiadek się już robi. A tutaj na deser będzie budyń śmietankowy już zrobiony. Jeżeli chodzi o to, co się u nas dzieje, słuchajcie, to ja w ogóle od tego powinnam nawet zacząć tego vloga i nie pokazywać Wam najpierw jedzenia, tylko powiedzieć po prostu o absurdzie, który według mnie jest po prostu w obecnej sytuacji, gdzie wszystkiego brakuje, podnosić aż tak ceny. Sytuacja ma się do żelu antybakteryjnego, takiego co ja Wam, wiecie, pokazywałam, nie mam go teraz przy sobie. Ten taki mały 50 ml, który ma 50 ml. Wyobraźcie sobie, że już w dwóch aptekach dowiedziałam się, że on kosztuje 35 zł. Bez paru groszy, 34 z kawałkiem, więc uważam, że jest to totalny absurd żerować na ludziach w takiej sytuacji, gdzie w Netto kupiłam za 3,49, a tutaj za 34 z kawałkiem kosztuje 1. Także słuchajcie, dajcie swoją drogą znać, czy w waszych miastach, gdzieś w aptekach też rzeczywiście tak podrożały te płyny. Mało tego, Rossmann wprowadził bardzo mądrą rzecz. Poczekajcie sekundę. Rossmann wprowadził bardzo mądrą rzecz. Szkoda, że tak późno. 3 sztuki na osobę. Przypuśćmy mydła, nie wiem, papier toaletowy i tak dalej, czy jakieś tam, wiecie, płyny. Podejrzewam, że to też o to chodzi. 3 sztuki na osobę i to jest po prostu świetny pomysł, tylko szkoda, że tak późno. Naprawdę szkoda wielka, <coughs> bo gdyby było to wcześniej takie, wiecie, odgórnie, że po tyle i tyle sztuk na osobę, to nie byłoby takiego boom i nie byłoby takich pustek w tych sklepach. Chociaż może pustki by były, ale wiecie, jeden drugiemu spod rąk by nie zabierał. Także masakra. Dobra, zmykam robić dalej obiad, bo widzę, że już schabowe mi się przypalają.
I dziś znowu, moi drodzy, mieliście możliwość zobaczenia, że znowu są braki na półkach. Tym razem sklep Auchan. I to tylko takie spożywcze, chemiczne rzeczy, w sensie bardziej ręczniki, papiery, podpaski higieniczne. I powiem Wam, że jeżeli chodzi o mąkę, cukier czy sól, spoko, pełne palety stoją, także tutaj akurat nie można zarzucić, że czegoś nie było. Zaczynają zamykać, tak? Cukiernie, gdzieś tam jakieś puby i tak dalej, więc jest to, uważam, świetna sprawa. Oczywiście na galeriach również sklepy będą pozamykane. Pisałam nawet z koleżanką, która pracuje w obuwiu i mają zamknięte. Co prawda mają zamknięte dla ludzi, ale będą miały co tam robić, nie wiem, czy towar wykładać, czy coś tam już, nie będę tak bardziej szczegółowo wnikała w to. W każdym bądź razie na pewno będzie sklep zamknięty dla klientów, ale wiecie, na pewno zawsze znajdzie się jakiś tam jeden, który będzie się dobijał i będzie chciał się dostać, bo on musi, nie wiem, buty sobie wybrać albo coś. Byliśmy dziś, aha, byłam w Rossmannie, słuchajcie. Na wejściu do Rossmanna jest informacja, żeby stawać w odległości, właśnie nie pamiętam, czy w Rossmannie było metr czy półtora, chyba jakoś metr było też. Jeżeli ktoś ma możliwość, to płacić właśnie kartą. A zbliżeniowo, co jeszcze? <laughs> Byliśmy też w Leroy. Byliśmy też w Leroy i powiem Wam, że taka sytuacja, nie wiem, śmieszna czy nie, ale mam wrażenie, że niektórzy ludzie nie potrafią czytać i nawet nie potrafią zrozumieć obrazków, które są na danym plakacie. A mianowicie przed kasami były takie, wiecie, plakaty poustawiane, że właśnie aby był odstęp od klienta 1 metr. No i my ten odstęp utrzymaliśmy. Pani, która stała przed nami, stała właśnie metr. Natomiast za nami <laughs> były trzy osoby, które stały razem i wszystkie trzy po prostu stały nam za plecami. Stały za plecami, ja otwarcie, głośno mówiłam, że może nie mówiłam, wiecie, wprost do tych osób, Ale mówiłam do osoby, z którą ja byłam, że chyba ludzie nie umieją czytać, powinni cofnąć się chyba raczej do podstawówki, skoro jest ewidentnie przy każdej kasie informacja. Informacje są na drzwiach powieszane. Ludzie w większości, jak tak staliśmy, to rzeczywiście utrzymywali ten kontakt, znaczy tą odległość metra, co najmniej, tak wiecie, no bo nie do centymetra, ale mniej więcej tak się ludzie starali utrzymywać tą odległość. A tutaj po prostu i od razu mówię, że to byli Polacy, także wiecie, język znali. No troszeczkę, wiecie, człowiek jest jednak zniesmaczony, bo stara się gdzieś tam jakieś, może nie zwariować, ale gdzieś tam też nie panikować i w ogóle, no ale jeżeli gdzieś jest jakieś, wiecie, jakieś rozporządzenie, gdzieś, no wisi, tak, no po to jest gdzieś tam ten plakat i tak dalej, żeby po prostu się do niego zastosować. Mało tego, nie wiem, czy to wejdzie w ogóle we wszystkich Biedronkach, bo słyszałam, że u nas na mieście ma wejść coś takiego, że do 50 osób ma się znajdować maksymalnie na sklepie. Także no zobaczymy, czy to wejdzie w ogóle, wiecie, do sklepów Biedronka wszystkich, czy to tylko takich na przykład na Starówce, wiecie, mniej więcej te rejony. <coughs> Że ja zakupy jako tako mam zrobione. Ewentualnie może jeszcze w poniedziałek gdzieś się udam, bo prawdopodobnie zostaniemy same. A jak nie, to po prostu tylko pieczywo już tutaj koło nas kupię i mogę też upiec, ponieważ mam drożdże, mam wszystkie inne produkty, które są potrzebne do upieczenia bułek, czy tam jakiegoś chleba. Jak wiecie, piekłam też bez drożdży, więc to nie jest żaden problem. Co prawda mąki mam chyba tylko kilogram. Nie zdążyłam kupić, ale to też nie jest jakiś tam wielki problem iść do sklepu tutaj kupić, bo podejrzewam, że w naszym takim <clears throat> sklepiku tym małym, że raczej będą takie rzeczy. Ludzie tak nie widziałam, żeby właśnie wynosili torbami z tych sklepów, więc fajne jest to, że Straż Miejska będzie spisywała, monitorowała młodzież, która będzie po prostu gdzieś tam, wiecie, się włóczyła. Czy to po galeriach, chociaż no po galeriach no jedyne co mogą, to wiecie, gdzieś tam na spożywkę wchodzić, no bo wiadomo, że wszystkie inne będą pozamykane, puby, kluby, kina i tak dalej też pozamykane, więc ta młodzież No teoretycznie nie miałaby gdzie chodzić, tak? Ale oni sobie zawsze znajdą, więc uważam, że jest to bardzo dobry sposób, żeby właśnie monitorować, spisywać, no bo każdy też trąbi, że to nie są wakacje, tylko po prostu trzeba się tak zorganizować i żeby wszystko było dobrze i wszystkim pasowało. No wiadomo, że to tam wszystkim może też nie będzie pasowało, to złe określenie, no ale cóż, jak mus to mus. No najgorsze jest to, że trzeba pilnować, żeby dziewczyny odrabiały lekcje. Bo to tak wiecie, niby jest przesłane są przesyłane im wiadomości na telefony, ale to trzeba tak troszeczkę stać i pilnować, bo to a to później zrobię, a to teraz nie. No i niestety trzeba troszeczkę się wziąć za to, żeby nie było zaległości. No, także szok, po prostu szok to, co się dzieje. Ja już czuję, że po prostu głowa znowu mnie boli. Nie wiem, czy to od zatok, czy od czego. Idę zaraz zmywać makijaż. Jeszcze muszę sobie brwi zrobić, ale to już pewnie wydepiluję sobie jutro, bo się zabieram za to już od kilku dni i ciągle coś, ciągle coś. A że głowa mnie boli, to staram się po prostu unikać jakichś tam wyrywania i męczenia się. No, jutro niedziela, mam nadzieję, że jakiś spokojny dzień. Ja już sobie tak troszeczkę rozpisałam obiady, żeby móc, wiecie, tak bardziej zapanować nad tym na 2-3 dni, nie na więcej, no bo koncepcja może się zmieniać, wiecie, czasami czegoś się nie zje, więc zostanie na drugi dzień. Ale chcę właśnie sobie tak troszeczkę poplanować, chociaż to planowane nie zawsze wychodzi, jak widać. No, ale dobra, ja Was nie zanudzam. Mam nadzieję, że w Waszych miastach troszeczkę spokojniej. Kujawsko-Pomorskie póki co niby bez czyste na tej całej mapie, wiecie, którą przedstawiają. Kujawsko-Pomorskie i jeszcze jedno województwo. Jeszcze jedno województwo, ale nie pamiętam teraz które. Nie chcę teraz skłamać, żeby nie wprowadzać w błąd, ale i tak dzisiaj z koleżanką nawet się śmiałam, że ciekawe, czy rzeczywiście u nas w Kujawsko-Pomorskim nie ma, czy po prostu nie jesteśmy jeszcze o tym poinformowani i dowiemy się gdzieś tam, wiecie, na szarym końcu. No dobra. Idę dalej planować, nadrabiać YouTube i może uda się takie vlogi nagrywać przez te 2 tygodnie. Zobaczymy też, jak to czasowo, organizacyjnie i w ogóle, wiecie, wyjdzie, bo mówię, już drugi dzień mnie tak strasznie głowa boli. Nie wiem, czy to od natłoku wiadomości, od tego latania gdzieś tam po tych sklepach, chociaż też nie byliśmy w wielu sklepach, więc to tak, nie wiem. Straszą też, żeby wypłacać pieniądze z bankomatów, bo może się za chwilę okazać, że też będą problemy z wypłatami z bankomatów.
Teraz też pojawiają się oszuści z jednego z banków, ale nie będę mówiła, żeby tam nie było później problemów, że właśnie wysyłają jakieś wiadomości na maile, żeby coś gdzieś tam potwierdzić, coś wysłać i tak dalej. Wiecie, po prostu <sighs> ludzie zaczynają naprawdę żerować na tym, co się dzieje i <laughs> w ogóle przypomniała mi się sytuacja, koleżanka mówiła mi przed chwileczką, dosłownie odnośnie fileta, że gdzieś w jakimś sklepie, gdzie normalnie ten filet kosztował tam 16-17 zł, ktoś tam z jej znajomych za 26 zł dostał. I to momentalnie cena, słuchajcie, wzrosła, bo jeszcze wczoraj ten filet był właśnie 16 czy 17 zł, a dzisiaj już był 26 zł. Wyobrażacie to sobie, jak ceny poszły? No najbardziej rozwaliło mnie to z tym żelem antybakteryjnym. 50 ml i 34 zł. No dajcie ludzie spokój. Dobra. To by było na tyle. Ja się z Wami żegnam. Nie dajmy się zwariować, ale pamiętajmy, jeżeli nie musimy, nie wychodźmy z domu. Pilnujmy, aby nasze dzieci też nie wychodziły i odbyły tą swoją, wiecie, kwarantannę w domu, bez właśnie wychodzenia gdzieś tam. Wiadomo, no, na dwór można wyjść, ale nie chodzić po jakichś galeriach, po sklepach i tak dalej. Jeżeli macie możliwość zostawienia w domu, to je po prostu zostawcie, żeby tam bardziej ich nie narażać. Także trzymajcie się i do być może jutra.